Natomiast zapraszając Państwa dzisiaj wczesnym rankiem do audycji, mówiłem, że pewnie każdy z nas spędza sporo czasu, kiedy ma na wakacjach ten czas na, podczas leniuchowania, na to, by sięgnąć do prasy czy do książki. I tak postanowiłem sobie, że co drugą sobotę przynajmniej, a teraz myślę, że co sobotę będziemy Państwu przedstawiać fajną, ciekawą książkę do przeczytania. Taką książkę można wygrać także u nas. Dwa egzemplarze książki, o której za moment będzie mowa, mam do dyspozycji w naszej es em esowej zabawie. siedemdziesiąt jeden czterdzieści trzy to numer, złotówka i dwadzieścia trzy grosze to koszt. W treści piszemy prezent, stawiamy kropkę i później odpowiedź tak albo nie. Czy autorka książki, o której będziemy mówić za chwilę, jest Szwedką? Tak czy nie? Książka jest zatytułowana Syrenka. Warto przeczytać. Powiem Państwu, że rzeczywiście pochłania, ale nie wyprzedzajmy zatem faktów. Do takich lektur co tydzień, myślę, będziemy, po takie lektury będziemy sięgać i mieć dla Państwa właśnie za sprawą Opolskiej Fabryki Inspiracji także i takie propozycje do wygrania. siedemdziesiąt jeden czterdzieści trzy za złoty i dwadzieścia trzy grosze. Piszemy w treści prezent, stawiamy kropkę i odpowiadamy tak albo nie. Czy autorka książki, o której mówimy, jest Szwedką? To jest pytanie. Jutro rozstrzygnięcie na naszej antenie, czyli podanie nazwisk laureatów. Natomiast dzisiaj do laureatów na pewno zadzwonię do tej dwójki osób, która zdecydowała się na wysłanie krótkiego komunikatu tekstowego. No to już czas najwyższy teraz w naszym programie na czytanie.
Joanna Tołpa, Fabryka Inspiracji. Proponuję Państwu świetny kryminał szwedzki Camilli Läckberg, Syrenka. Książka, którą niedawno przeczytałam i sądzę, że warto po nią sięgnąć w wolnych, wakacyjnych chwilach.
A czy to jest książka taka, którą chętnie przeczytają zarówno i panowie, jak i panie? Bo czasem jest tak, że na leżaku wymienia się tą jedną książką.
Myślę, że ta jedna książka zadowoli gusty męskie i damskie.
No to powiedzmy chociaż troszkę o tej opowieści ze Skandynawii. Czy będzie zimno, czy też rozpali nas ta opowieść?
Chwilami będzie mroźno i bardzo zimno, chwilami myślę, że każdy poczuje dreszcz emocji. Akcja powieści osadzona jest w niewielkim skandynawskim miasteczku na zachodnim wybrzeżu Szwecji, którego mieszkańcy wiodą pozornie spokojne i przewidywalne życie. Podczas gdy jeden z bohaterów, debiutujący zresztą pisarz, otrzymuje listowne pogróżki, które dotychczas przez niego były bagatelizowane, w pobliskim jeziorze odnalezione zostają zamarznięte zwłoki zaginionego przed kilkoma miesiącami mężczyzny.
Nawiasem mówiąc przyjaciela wcześniej wspomnianego pisarza. Gołym okiem widać, że sprawy te wiążą się ze sobą, a debiutancka powieść zawiera nie tylko klucz do rozwiązania skrzętnie uknutej przez autorkę zagadki, ale niebywale mroczną i zagmatwaną przeszłość pisarza. Miejscowa policja, jak się można domyślić, ma zatem pełne ręce roboty i bardzo trudne zadanie przed sobą. Jak się z niego wywiązała? No tego to już Państwu nie zdradzę. Książkę to zaczęłam czytać i naprawdę przepadłam na długie godziny <laughs> ku niezadowoleniu mojej rodziny. Sądziłam, że wiem, jaki motyw ma zabójca i jak powiązani są ze sobą bohaterowie, ale zakończenie wbiło mnie w fotel. Naprawdę. Trudno wyobrazić sobie tak naprawdę, jakie dramaty skrywają ludzkie losy i jakie są tego konsekwencje. Mało tego, jakie tajemnice kryją się nawet w bardzo zamkniętych, hermetycznych społecznościach, gdzie wydawałoby się wszyscy o wszystkich wszystko wiedzą. Nawet jakie tajemnice mają przed nami nasi bliscy. Autorka stworzyła naprawdę bardzo mroczną, pełną zagadek historię i nakreśliła niezwykle precyzyjne i pogmatwane portrety psychologiczne swoich bohaterów. Książka bardzo, bardzo często szokuje i do końca trzyma w napięciu. Kiedy przeczytałam Syrenkę i niemieckiego Bękarta, byłam bardzo długo pod wrażeniem i nawet w nocy śniły mi się historie, o których czytałam. Myślę, że po lekturze tych dwóch książek z przyjemnością sięgnę po kolejny z cyklu książek o detektywie i jego żonie, a także mieszkańcach tej urokliwej szwedzkiej mieściny.
No i myślę, że zachęciliśmy Państwa do przeczytania tej książki. Być może taka książka właśnie będzie Państwa własnością, jeśli tylko zechcą Państwo wziąć udział w naszej zabawie. siedem jeden cztery trzy za złotówkę plus V A T, czyli złoty i dwadzieścia trzy grosze. Piszemy w treści es em es-a słowo prezent, stawiamy kropkę, a później piszemy, czy autorka tej książki jest Szwedką, tak czy nie? Odpowiedź tak albo nie. Rozwiązanie na naszej antenie jutro. Dwa egzemplarze tej książki Syrenka mamy dla Państwa i je Państwu jutro przekażemy. siedem jeden cztery trzy za złotówkę plus V A T. Czy autorka tej książki jest Szwedką, czy też nie? No i to już dziś wszystko w naszym programie. Dziękuję Państwu za wspólnie spędzony czas. Życzę miłego, udanego dnia, także z Radiem Opole i do usłyszenia jutro po siódmej.